Tutaj Patryk, dziś wam pokażę, jak przechodzimy mój pierwszy tor w tej grze Hot Wheels Unleashed. Tak. To był mój... To pokażę wam mój pierwszy tor, co był w tej grze. Czekaj, to było to... Nie. Nie. Nie, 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 nie. No kurczę, gdzie to? Jest, dobra. Pokażę wam mój pierwszy tor, co stworzyłem w tej grze. I na nim <laughs> troszkę nie pracowałem. W sumie nie pracowałem nad nim, bo dopiero wtedy zaczynałem grać tą gierkę. <laughs> Ładuj no! Dobra, dajemy play. Weryfikacja. Oh yeah! Go! Pokazuję wam mój pierwszy tor w Hot Wheels Unleashed. Go! Wiem, mam tu ultra, tylko tu jeszcze dam. Go! U, kurczę! Nara, nara. I to jest łatwe, no ziomale. No już dobra! Nie jest takie łatwe. O! Co jest? Wow! Zapomniałem, że to jest ten wulkan, tak ma. Dobra. Jedziemy. Nie bój. I pła. <laughs> Jak ja wyskoczyłem. <laughs> Tak. Chcesz zapisywać tą trasę, zanim wyjdziesz? Tak. Wulkan. Tak. Potwierdź. Wyjść. Dobra, wychodzimy. Pokazałem wam pierwszy tor. Pokażę wam tor, co niedawno stworzyłem. On, dzisiaj go stworzyłem w ogóle. Dzisiaj go stworzyłem. Moje, taki, nie chciało mi się nic budować, więc uznałem, że po prostu zbuduję taki po prostu sobie, po prostu tor. <laughs> Po prostu tor. Czekaj. Gdzie on jest? Ej, co jest? Go nie ma. Ej, co? Jego nie widzę. Dobra, no to w takim razie jak nie ma, przejdźmy jakiś inny tor. O, może... Nie... Nie... Nie. Kurczę. O, ten. Przejdźmy ten tor.
Ten tor. Ten tor żeśmy. Nara. Go. Weryfikacja też to i trasą, ja tam. Dobra. Jedziemy. Jak będziecie to mieć, jak w ogóle będziecie grać tą grę i odblokujecie tego moba, nie wierzcie w to zielone, bo to was zaklinuje. Mogę wam pokazać. Znaczy nie zaklinuje. O kurczę, <laughs> zapomniałem tak. Po prostu zapomniałem. No, okej. Go. Jedziemy. O, dobra. Dobra, teraz zobaczcie. Tu nawet nie trzeba dawać ultra, bo to są tory magnetyczne, co, które przyciągają. Zobaczcie, teraz będziemy do góry nogami. Sią. One przyciągają i nie trzeba się bać, że spadniecie. A! Zapomniałem. Zapomniałem, że to jest dziura. Wow.
Patryk, nalej mi tej wody.
Dobra, tu... What the hell? Prawie bym tam skoczył. Kurczę, o nie. Wow! Ale drift. Nie! Wypadłem. Uratuję się! Uratuję się jakoś. Nie, już się nie uratuję. Oj. Jednak się nie uratowałem.
Dobra.
Patryk, nalej mi tej wody.
Dobra, okej, tu. O. Ua. Kolejny przeskok był. I kolejny, i tak mi się, nie, nudzi mi się jak trochę do góry nogami, więc po prostu zapomniałem. <laughs> Zapomniałem. Wszystko jest do góry nogami. Złamaliśmy prawa wysyki. I po! Ludzie, wiem, że ten odcinek nie był jakiś ten dobry, ale jeśli odcinek wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, a jeśli nie, to też zostawcie. No to widzimy się w następnym odcinku.